No i mamy jeszcze jedną małą awarię. Będę zmieniał te koło pasowe na jeszcze mniejsze, to jest chyba sto osiemnaście. Na-, najmniejsze znalazłem osiemdziesiąt, osiemdziesiąt będę zakładał. Dwa razy B siedemnaście osiemdziesiąt, dwa takie koła będę kupywał. Bo nie daje rady. Silnik ma za duży opór. To jest siedem i pół kilowata, tysiąc, trzy tysiące, dwa tysiące dziewięćset obrotów. Na początku dawał radę, ale później nie sprawdzałem. Zacząłem wskaźnikiem sprawdzać i bierze za dużo amper, za dużo obciążenia ma. Jeszcze zmniejszę na kołach, a jak siądzie, to wtedy zmienię na duże. Witam, tak jak mówiłem, zrobimy małą modyfikację. Tutaj koło pasowe będzie zmieniane na mniejsze. Tak jak widać, środek można powiedzieć, że wchodzi. Jeszcze raz tyle. Tutaj mamy podpięty amperomierz. Teraz jest chyba dwa bary nabite. No i można zobaczyć, ile amper bierze. No tak jak było widać, osiem amper. Jak na siedem i pół kilowata to jest bardzo pięknie, ale jedna pompa. Ta działa, ta nie. Teraz mamy drugą pompę założoną. Na jeden pasek wystarczy, żeby pokazać, o co chodzi. I startujemy. Nie chcę męczyć silnika, ale jak było widać, dwadzieścia amper dobija prawie do dwudziestu dwóch. Gdzie to siedem i pół, to jest pokrywa od pięć i pół, ale to jest siedem i pół silnik. To jest siedem i pół razy dwa, można powiedzieć, to czternaście amper maksymalnie powinien brać. czternaście z haczykiem, bierze dwadzieścia dwa, tak jedenaście kilowatów można powiedzieć silnik. I po zmianie teraz, jak zmienimy koła pasowe, zobaczymy, jak wyjdzie. Tylko będę musiał jeszcze paski dobrać i wtedy przetestujemy. Dobra, tak jak mówiłem, tam dużo amper brało. Pierwsze co, zasilanie odłączamy, bo dlaczego, żeby nam się nie załączyło, no to sterowania sterowaniem, ale zawsze jakiś współczynnik może zadziałać, że się załączy, nie? Zasilanie wyłączone, ściągam paski, ściągam koła pasowe. Te koła pasowe są na tuleje, ta blok czy jakoś tak, trzeba odkręcić dwie imbusowe, jedno imbusowe z powrotem się wkręca i tuleja, koło pasowe schodzi, później rozszerzyć najlepiej sobie tuleję i ją ładnie ściągnąć z klina. Jedno, drugie i nabijamy te, to są zwykłe, bo z tuleją taplok by nie weszły, po prostu takie małe.
No i dobra, mamy tuleję ściągniętą. O, zaraz chwileczkę. Nie wiem, czy słychać, czy nie słychać, trzeba zagłuszyć trochę radyjko, żeby zamiast YouTube zaraz nie wyrzucił. O. Jedna pierwsza tuleja ściągnięta. No najlepiej sobie delikatnie coś wbić cienkiego, rozszerzyć, to wtedy ładnie chodzi z koła tego, z wału od silnika, wtedy ładnie schodzi. O. Zaraz to sobie ustawię z powrotem to jak było. Zaraz, gdzie są trzy? Tu są trzy, o. I sobie z powrotem to złapię tymi śrubami, żeby ich nie pogubić. I zabieram się za następne. Jak już to zrobię, będę nabijał nowe. I będzie trzeba dociąć. Ja to robię tak, że przecinam, no niestety szkoda paska, ale przecinam jeden pasek i próbuję go maksymalnie naciągnąć na kołach pasowych, bo już nieraz próbowałem tak wymierzyć na sznurek, ale tam trzeba sobie dodać, odjąć, tak kombinować, bo sznurek zawsze dużo głębiej wchodzi w rowek niż pasek. I biorę na przykład taki pasek, przecinam, a to pokażę w sumie. Dobra, biorę, demontuję najpierw koła. No dobra, koła mamy ściągnięte. Małe koła są po zewnętrznej, będę mierzył. siedemdziesiąt osiem. siedemdziesiąt osiem. Duże koła po zewnętrznej sto dwadzieścia sześć. A te duże koła mamy, ja już nie pamiętam, trzysta sześćdziesiąt? Tak, trzysta sześćdziesiąt. Ostrości coś nie może złapać. trzysta sześćdziesiąt. No i zaraz porobię obliczenia i zobaczymy, jakie różnica na obrotach będzie. Z jednych kół na drugie jak przejdziemy. I później w amperażu zobaczymy, bo na kołach sto dwadzieścia sześć było w przybliżeniu dwadzieścia dwa ampery, jak już dobijało do ośmiu bar.
I teraz zobaczymy jeszcze, po wyliczenia porobię, założymy, a później jeszcze zobaczymy. No dobra, mam wyliczenia. Tylko że to są mniej więcej wyliczenia, bo y, najlepiej zmierzyć sobie na pewno, jakie to są obroty. No niby silnik ma dwa tysiące dziewięćset, tak? Jedno koło siedemdziesiąt osiem, drugie sto dwadzieścia sześć. Na kompresorze trzysta sześćdziesiąt. trzysta sześćdziesiąt dzielone na sto dwadzieścia sześć to jest dwa przecinek osiemdziesiąt sześć. dwa tysiące dziewięćset dzielone na dwa przecinek osiemdziesiąt sześć to jest tysiąc czternaście obrotów było na pompie. Na pompie czy, czy na kole? Tak, na pompie. Na pompie. I dwa, yy, trzysta sześćdziesiąt dzielone na siedemdziesiąt osiem na te małe koło to jest cztery sześćdziesiąt dwa, dwa tysiące dziewięćset dzielone na cztery sześćdziesiąt dwa to jest sześćset dwadzieścia osiem obrotów będzie teraz miało koło sprężarki. Na pewno to zwiększy żywotność pomp, no ale wydajność dużo spadnie. No ale zobaczymy, ile będziemy mierzyć tą wydajność. Bierzemy się za robotę. No a teraz zrobimy szybkie czyszczenie koła. W sumie nie koła, tylko wałka. No i wyłączamy wszystko z powrotem. Odłączamy zasilanie. Bierzemy się dalej do roboty. Dobra, tu miałem akurat kątowniczek. Przyłożyłem kątowniczek, żeby linię zachować. I teraz muszę odpowiednio dobić. Tylko nie wiem, czy silnika nie będę musiał cofać. Zaraz zobaczymy. No niestety muszę to powiedzieć, ale głupi ma zawsze szczęście. Tak jak widać, idealnie się schodzi. A jest dobite do końca. Linia zachowana jest. Od początku do końca. Dobra, bierzemy się za drugie. No i dobra, mamy założone koła pasowe. Obydwa z przodu. Podkładka i śruba skręcone. Zobaczmy, jak to pracuje. Równiuteńko, nic się nie dzieje.
No zostało teraz tylko wymienić koła, wymienić, wymierzyć paski, wymierzyć paski i robić testy obciążenia, jak to wychodzi z amperomierzem. Dobra, mierzymy. No i tak jak mówiłem, no jeden pasek idzie na straty, jest przecięty. Biorę go, naciągam. Tutaj widać jest jedna połówka. Naciągam, że to jedna góra i dół jest naciągnięty. Tak jak widać, o, tu jest zaznaczone już. Teraz mi tak jedną ręką ciężko naciągnąć jest, ale jest praktycznie na równo z tą kreską, co to mam już zaznaczone, jak jest dobrze naciągnięte. I wtedy biorę wymiar z niego. Obcinam to, co jest już zaznaczone i go mierzę. I wtedy szukam paska. Albo jadę na formozę po prostu z takim paskiem i dobieramy, przykładając pasek do paska. I wtedy najlepiej ciut mniejszy, jak da radę, także nie za dużo, ale ciut mniejszy. Wtedy będzie naciąg, wszystko. Dobra. Widzimy się prawdopodobnie jutro, jak kupię paski. No i dobra, to były paski yy, tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Ostro złapię. I to jest wymiar zewnętrzny, a L D, L D to jest zewnętrzny, L I to jest wewnętrzny. tysiąc sześćset sześć, chyba tak, coś ostrość mi wariuje. I wziąłem, zmierzyłem od początku do końca, tysiąc sześćset pasek wychodzi. Jutro jadę po cztery sztuki paska, czy tysiąc sześćset. Tutaj tak jak weźmie się, tam wyszło niby tysiąc sześćset, ale tu pięć centymetrów, no i jest w sumie pięć centymetrów obcięte. Więc trzeba kupić tysiąc sześćset. Dobra, na razie. Witam, działam dalej przy kompresorze. Mam paski tysiąc sześćset i tysiąc pięćset pięćdziesiąt. To jest tysiąc pięćset pięćdziesiąt, a tu mamy tysiąc sześćset. Dobra, zaraz zobaczę, jak to będzie wyglądało. No dobra, mam paski pozakładane. Amperomierz założony. I zobaczmy.
Jak było widać ładnie, niecałe czternaście amper. siedem i pół, siedem i pół, piętnaście amper, czternaście można przyjąć, to bardzo ładnie jest. Silnik będzie pracował swoją, pod swoim obciążeniem prawidłowym. A teraz zrobimy testy napompowania. Tylko jeden test zrobię od zera do ośmiu barów. No i dobra, mamy do zera spuszczone, tak jak widać. Tu jest otwarty, już właśnie zamykam. O, może zamknę. O. Pistolet odłączony. No i włączymy yy, i zobaczymy, ile czasu teraz nabicie będzie trwało. Nie mam stopera, więc wezmę z tego, yy, z filmiku, kiedy wystartowało, będzie to słychać, kiedy elektrozawór się zamknął i kiedy się wyłączy. No to lecimy.
No i dobra, mamy nabite. Od razu jeszcze sprawdzę od sześciu do ośmiu, ile czasu potrwa. Tam mam zablokowany pistolet. Jak słychać, ucieka. No i zaraz się zobaczymy. Na chwilę to potrwa widocznie. To w międzyczasie butla sto osiemdziesiąt litrów. Silnik siedem i pół kilowata. Koło pasowe osiemdziesiąt, tutaj trzysta sześćdziesiąt. Silnik bierze swoją prawidłową wartość niecałe czternaście amper. Oj. Tylko zapomniałem, że cały czas powietrze uciekało. Więc to można powiedzieć taka test z uciekającym powietrzem. Teraz jak wystartuję, to będę musiał wąż jeszcze odpiąć, bo zapomniałem całkiem o nim.
No i teraz było od sześciu do ośmiu bez spuszczenia powietrza. Dobra, zaraz obejrzę filmiki i podsumowanie, podsumowanie zrobimy. No i dobra, mamy podliczenia. Yy, od zera do ośmiu wyszła minuta pięćdziesiąt siedem pompowanie. Od sześciu do ośmiu czterdzieści sekund. Od sześciu do ośmiu, gdy był włączony pistolet, taki do zdmuchiwania, minuta dwadzieścia dziewięć. Więc na piaskarce gdzieś wyjdzie koło dwóch minut spokojnie nabicie od sześciu do ośmiu, jak będzie piaskarka pracowała, bo ma większe zapotrzebowanie na powietrze. No i dobra, koniec na dzisiaj. Może zwiększy się żywotność. Nie wiem, czy jeszcze pasków nie będę musiał poluzować, ale widzę, że nie, bo one się jeszcze trochę poluzowały już nawet. Jeszcze trochę popracują, się też poluzują. Na dzisiaj to wszystko. Na razie.